Za nami potężna wichura, przed nami ostrzeżenia o kolejnych burzach. Anna Tomczyk, witam Państwa i zapraszam na aktualności. Serwis informacji z Podkarpacia. Oto skrót wydarzeń. Katastrofalna nawałnica w powiecie rzeszowskim i łańcuckim.
Taka tragedia, mówię, że dotknęła nas, że szkoda gadać.
Aż 200 zerwanych dachów, uszkodzone domy i zniszczone auta.
Nie mam pieniędzy, za co zrobię?
Remont wałów przeciwpowodziowych przy ujściu Sanu do Wisły.
Jak to zrobię, to jest 100% będzie pewne, pewne.
I spór o bezpłatne bilety komunikacji miejskiej dla bezrobotnych z Rzeszowa. Dramatyczną noc przeżyli mieszkańcy Malawy i Kraczkowej, miejscowości między Rzeszowem a Łańcutem. Przeszła tam trąba powietrzna. Ludzie w panice w nocy uciekali z łóżek, ale wobec żywiołu byli bezsilni. Wiatr zerwał lub uszkodził 120 dachów na domach i budynkach gospodarczych. Niszczył też elewację domów, wybijał szyby w oknach i łamał ogrodzenia. W tym domu w Malawie mieszkała czteroosobowa rodzina z dwójką małych dzieci. Jedno z nich ma zaledwie 2 miesiące. Podczas wichury matka z noworodkiem została uwięziona na poddaszu. Na szczęście nic im się nie stało, ale straty spowodowane nawałnicą rodzina poniosła ogromne.
Okna powybijane, dachu nie mam na budynku gospodarczym. Auto ma wybite szyby, w środku chociaż było. Powietrze wdarło się do środka, prawdopodobnie latały jakieś elementy. Powybijały okna i w środku też mam po prostu ściany zabrudzone, nawet jest polepione błoto na ścianach.
O prawdziwym cudzie mogą mówić mieszkańcy także tego domu.
Dziecko spało na poddaszu i tak naprawdę to szczęście, że się mu nic nie stało, bo mogło go wymieść. Dziura w dachu akurat nad łóżkiem. No, chłopak przerażony.
Rodzina Stróżów z Malawy straciła 2 samochody. Wichura zburzyła budynek gospodarczy i uszkodziła dom.
I na początku żeśmy nie zdawali sobie sprawy, co się dzieje w ogóle. Dopiero później, jak wyszedłem już na górę popatrzeć i weszedłem do łazienki, zobaczyłem niebo, to już wiedziałem, że nie ma dachu.
Dorobek całego życia stracili także państwo Bemowie z Kraczkowej.
Mnie się język łamie na Jak to mówię, szkoda gadać, no szkoda gadać, mówię. 50 lat żyję i 3 miesiące po zawale jestem i taka tragedia, mówię, że dotknęła nas, że szkoda gadać.
Mieszkańcy Malawy i Kraczkowej nie mogą uwierzyć w to, co się stało.
To był moment, no dosłownie, nie wiem, z półtorej minuty to trwało. Więcej nie trwało. I huk momentalnie. No i nie wiedzieliśmy, co się dzieje, a okazało się, że nie mamy dachu, że mamy tam rozwalone przy tym muru kawałek.
W Malawie wichura zniszczyła lub uszkodziła prawie 65 dachów, w sąsiedniej Kraczkowej 60. Od rana w obu miejscowościach pracują dziesiątki strażaków, którzy pomagają mieszkańcom zabezpieczyć uszkodzone konstrukcje i przykryć budynki plandekami i folią, by uchronić je przed kolejnymi opadami. A dalsze prognozy nie są niestety optymistyczne. Synoptycy ostrzegają przed kolejnymi ulewami i burzami, które jeszcze dziś mogą nadciągnąć nad Podkarpacie. Przewidywany jest bardzo silny wiatr w porywach do 65 km na godzinę. W Malawie jest nasz reporter Marcin Pawlak. Witaj, Marcin. Powiedz, czy jeszcze teraz, przed nocą, uda się w tej miejscowości tak zabezpieczyć te domy, by nie zalał je deszcz?
No tutaj w Malawie jeszcze na tym, co zostało z dachu jednego z domów na ostatniej posesji pracują jeszcze strażacy z Ochotniczej Straży Pożarnej. Tam rozkładają ostatnią z plandek. Tak to wszystkie domy tutaj w Malawie już udało się zabezpieczyć przed tym deszczem, który właśnie tutaj w Malawie pada. Razem ze mną jest starszy kapitan Grzegorz Wójcicki z Komendy Miejskiej Państwowej Straży Pożarnej w Rzeszowie. Od 3:00 w nocy pracujecie cały czas bez przerwy. Na czym przede wszystkim polegała ta praca? No i udało się ją skończyć.
Tak, no w pierwszej fazie akcji, kiedy w nocy dostaliśmy pierwsze zgłoszenia o zniszczeniach tu w Malawie, pierwsze czynności strażaków to było udrożnienie dróg z powalonych drzew, z powalonych linii energetycznych, tak żeby strażacy mogli się dostać do posesji, które zostały uszkodzone. Ponieważ było jeszcze ciemno, ogrom zniszczeń ukazał się nam dopiero w ciągu dnia. Około 60 budynków w samej Malawie, które na tą chwilę udało nam się zabezpieczyć plandekami. Także przed tym deszczem, który teraz pada, już te budynki mamy zabezpieczone. Trwa jeszcze oczyszczanie posesji. Strażacy ochotnicy wraz ze strażakami z Państwowej Straży Pożarnej jeszcze przeglądają te miejsca, gdzie zostały uszkodzone budynki, czy ewentualnie ktoś jeszcze nie potrzebuje naszej pomocy, bo mamy jeszcze do dyspozycji kilka plandek.
Przed deszczem te plandeki ochronią, ale co będzie, jeśli przyjdzie znowu taki silny wiatr?
Niestety, no jeżeli przyjdzie silny wiatr, no to wiemy, dachy pozrywało, więc plandeki tym bardziej pozrywa, ale no jesteśmy w gotowości, jeżeli będzie taka sytuacja i te plandeki pozrywa, jesteśmy do dyspozycji, będziemy wspierać mieszkańców, poprawiać im te plandeki, zabezpieczać, tak żeby do czasu odbudowania, odnowienia byli zabezpieczeni przed deszczem przede wszystkim.
Tak jak Państwo słyszeli, mieszkańcy liczą i mogą cały czas liczyć na strażaków, zarówno z Państwowej Straży Pożarnej, jak i z Ochotniczych Straży Pożarnych, bo dziś tutaj na teren powiatu rzeszowskiego i łańcuckiego w tych dwóch gminach zostały ściągnięte w zasadzie wszystkie jednostki Ochotniczych Straży Pożarnych. Kilkuset strażaków przez cały dzień pracowało tutaj. W tej chwili kończą tą pracę, ale trzeba wspomnieć także o energetykach, bo oni także pracują. Tylko tutaj w Malawie 9 podstacji energetycznych ciągle nie ma zasilania, a w związku z tym tutaj w okolicy w żadnym z domów nie ma w tej chwili prądu, a także na przywrócenie tego zasilania bardzo tutaj wszyscy mieszkańcy czekają.
O skutkach niespodziewanego żywiołu w Malawie i Kraczkowej mówił Marcin Pawlak. Dziękujemy bardzo. A nawałnica przeszła też nad Rzeszowem. Największe spustoszenie spowodowała na osiedlu Zalesie. Mieszkańcy są załamani, przeżyli noc jak z horroru. Usuwanie skutków żywiołu ciągle trwa.
Tylko w tym miejscu nawałnica połamała i wyrwała z korzeniami kilkanaście drzew. Tak rano wyglądał plac zabaw, boisko i park w samym centrum osiedla. Połamane drzewa zatarasowały drogę i zniszczyły ogrodzenie jednej z posesji. Mieszkańcy ciągle nie dowierzają w to, co się stało.
Taka apokalipsa powstała po prostu, trąba powietrzna. Wyglądało to strasznie, tak jak widać na załączonym obrazku. No i fatalnie, to fatalnie.
Dom rodziny Węglowskich stracił dach. Niektóre oderwane przez wichurę płaty blachy przeleciały kilkadziesiąt metrów.
No katastrofa. Katastrofa. No.
Na razie w sprzątaniu podwórka pomaga rodzina. Zamiast dachu jest założona przez strażaków plandeka. Ale co dalej, nie wiadomo.
Dom nieubezpieczony. Nikt nie chce pomóc. To ja mam chore dziecko i nikt nie chce pomóc. Nie mam pieniędzy, za co zrobię?
A wszystko wskazuje na to, że na nowym dachu się nie skończy, bo popękał też strop i ściany na pierwszym piętrze. Nie wiadomo, czy nie trzeba będzie ich rozebrać.
Wszystko no, od nowa dach, strop kawałek robić i kominy, wszystko, zatyłki, no wszystko trzeba robić od nowa. Cały dach, to trzeba dużo strasznie pieniędzy.
Sąsiedzi, państwo szczepańscy, mieli trochę więcej szczęścia, ale tu też są straty. Zniszczony został dach na budynku gospodarczym.
Przede wszystkim nie mamy ściany na garażu, pół ściany nie ma, nie mamy dachu na garażu, dach od domu jest podniesiony, okna nie mamy na strychu.
Nie wiadomo też, co z dachem na domu.
Bo widzi pani, podniosło 10 cm, wyrwało krokwie z muru.
No i nie wiem, co to z tym teraz będzie robić, no bo dlatego, że czy to się da z powrotem spuścić, czy to po prostu remont dachu czeka, nie?
Od rana przy usuwaniu szkód mieszkańcom pomagają strażacy i miejskie służby. Trwa też naprawianie uszkodzonych linii energetycznych i stacji transformatorowych. Przed południem prądu nie miało kilka tysięcy osób, głównie w powiecie rzeszowskim.
Cały czas trwa liczenie szkód po nocnej nawałnicy, ale już wstępne szacunki są przerażające. Bilans strat wygląda tak. Około 200 zerwanych i uszkodzonych dachów na domach i budynkach gospodarczych, m.in. w Kraczkowej, Malawie, Krzemienicy, Łańcucie i Rzeszowie. 10 zerwanych linii wysokiego napięcia. Nie działało 300 stacji transformatorowych, przez co prądu nie miało 10 tysięcy osób. Energetycy systematycznie usuwają awarie, ale bez prądu wciąż jest w regionie 1200 odbiorców. Wojewoda podkarpacki Małgorzata Chomycz-Śmigielska razem z samorządowcami i komendantem wojewódzkim Państwowej Straży Pożarnej wizytowała dziś miejscowości, w których nawałnica wyrządziła największe straty. Po spotkaniu z powiatowymi sztabami kryzysowymi zapewniła o rządowej pomocy dla poszkodowanych. Na początek mieszkańcy, których dotknął żywioł, dostaną do 6 tysięcy złotych. Później, w zależności od zniszczeń, pomoc może sięgnąć 100 tysięcy.
Zobowiązałam wszystkie służby, żeby pracowały przez cały okres weekendu, czyli dzisiaj, jutro, w sobotę, w niedzielę. W poniedziałek o 8 rano chcę mieć na biurku protokoły z tego szacowania i kwotę, którą będę mogła zawnioskować do ministra. Zasiłki, które są możliwe do przyznania, to do 6 tysięcy na zabezpieczenie takich potrzeb najpilniejszych. Następnie w zależności od rodzaju zniszczeń do 20 tysięcy i do 100 tysięcy złotych. W poniedziałek będę mieć wniosek, a pierwsze pieniądze myślę wtorek, środa, a czwartek, piątek te większe kwoty. Będziemy kwalifikować o przyznanie pomocy na dofinansowanie zakupu wyprawki szkolnej dla dzieci z rodzin najbardziej poszkodowanych.
Na terenie tych dwóch powiatów w tej chwili pracuje około 250 strażaków. Są to strażacy i Krajowego Systemu Ratowniczo-Gaśniczego, czyli strażacy OSP, ale także i Państwowej Straży Pożarnej. Jest zadysponowanych 6 podnośników spoza tych dwóch powiatów, z województwa. Na pewno do wieczora powinniśmy się uporać, jeśli chodzi o zabezpieczenia budynków i podejmiemy te działania, o których mówiłem, że będziemy próbować pewne elementy również pomóc mieszkańcom uprzątnąć. Natomiast czy dzisiaj zakończymy, nie umiem na ten dzień powiedzieć.
O pomoc dla poszkodowanych w nawałnicy stara się też Powiatowy Urząd Pracy w Łańcucie. Dyrektor złożył wniosek do ministra pracy o przeznaczenie prawie 300 tysięcy złotych na roboty publiczne. Za te pieniądze można by zatrudnić przy usuwaniu szkód po wichurze osoby bezrobotne z powiatu łańcuckiego, które również są ofiarami żywiołu i właśnie teraz znalazły się w podwójnie trudnej sytuacji.
A na domiar złego dziś w Widełce koło Kolbuszowej znów ciężarówka przewożąca koparkę zahaczyła o wiadukt kolejowy. Mówimy znów, bo identyczny przypadek zdarzył się zaledwie 3 tygodnie temu. I tym razem kierowcy musieli zamieniać krajową dziewiątkę na liczne objazdy. Takie problemy trwały około 5 godzin. Jeszcze przez tydzień również pociągi będą jeździć objazdami przez Przeworsk, aż do czasu naprawienia uszkodzonej konstrukcji wiaduktu. Za to wreszcie bezpieczniej będzie przy ujściu Sanu do Wisły. Rozpoczęły się tam największe na Podkarpaciu modernizacje wałów przeciwpowodziowych. Od strony gminy Radomyśl będzie to 7-kilometrowy odcinek wałów wzdłuż Sanu i podobnie od strony gminy Zaleszany. To nauka, jaką samorządy i służby wojewódzkie wyciągnęły po powodzi z 2010 roku.
Obecne obwałowania uchroniły gminę Radomyśl przed katastrofalną powodzią w 2010 roku, ale nienotowany nigdy wcześniej poziom wody skłonił samorządowców do wprowadzenia istotnych zmian do planu zabezpieczenia przeciwpowodziowego przy ujściu Sanu do Wisły.
Należy zabezpieczyć obwałowanie Sanu. Te prace w tym momencie zostały już rozpoczęte. No i konieczna będzie jednak powtórna przebudowa obwałowań Wisły.
Wał na Sanie już jest umacniany. Cieszy to mieszkańców okolicznych wsi, bo tutaj zagrożenie jest największe. Zawsze przy podwyższonym stanie Wisły woda cofa się do Sanu. Zbigniew Lachowski, mieszkaniec Nowin, twierdzi, że nawet 3 razy w roku woda zalewa mu piwnicę i podwórze.
Napór tamten jest duży, bo od lewego wału Sanu do prawego jest prawie kilometr odległości. To jest ile ton nacisku. I to wszystko idzie pod wał żyłami.
I do pana.
No i do mnie, do sąsiadów, do wszystkich, do stawu. Wszystko się woda automatycznie podnosi.
Prace prowadzone są na 7-kilometrowym odcinku wału, począwszy od samego ujścia Sanu do Wisły.
Rozbudowa wału polega na zabezpieczeniu przeciwfiltracyjnym podłoża wału i korpusu wału, podwyższeniu korony.
Tłoczona pod ziemię na głębokość 8 metrów warstwa betonu zapewni, że pod tym wałem woda nie będzie już przesiąkać.
Jak to zrobią, to jest 100% będzie pewne, pewne, że nas nie będzie tu nic groziło.
Wał będzie gotowy za kilka miesięcy przed wiosennym przyborem wód. Jego modernizacja kosztuje prawie 22 miliony złotych. Podobne prace prowadzone są przy wale po lewej stronie Sanu. W przyszłym roku ma zacząć się ponowna modernizacja wałów na Wiśle od ujścia Sanu aż do województwa lubelskiego. Zapewni to ochronę połowie powiatu stalowowolskiego.
Takie rozwiązania ma już w Polsce m.in. Radom i Zielona Góra. Kolejny ma być Rzeszów. Władze miasta chcą pozwolić bezrobotnym bezpłatnie korzystać z miejskich autobusów, gdy ci szukają pracy. Pytanie tylko, na jak długo i jak identyfikować pasażerów bez zatrudnienia. Sporów wokół pomysłu rodem z ratusza jest wiele. Radnym pomysł tak samo się podoba, co i kojarzy z kampanią wyborczą.
Szefowa Zarządu Transportu Miejskiego w Rzeszowie wyjaśnia, że pomysł powstał po rozmowach z młodymi ludźmi. Złapani na jeździe na gapę najczęściej tłumaczą kontrolerom, że nie mają pracy i nie stać ich na bilety. Z tego powodu bardzo wiele osób prosi też o umorzenie kary. Dlatego miasto chce pomóc takim osobom, choć na razie nie wiadomo, ile by to kosztowało.
Na 13 milionów przewiezionych pasażerów od stycznia do lipca i tak nie było wypełnionych autobusów. A więc nie jest to tak, że my na tym tracimy, bo i tak autobus jeździ, i tak jeździ. A możemy w ten sposób po pierwsze spopularyzować transport publiczny, a po drugie pomóc ludziom bezrobotnym.
W Rzeszowie pracy nie ma ponad 9 tysięcy osób. Codziennie rejestrują się kolejni bezrobotni. Trudno znaleźć osobę, która nie byłaby zainteresowana propozycją pomocy, zwłaszcza że jak oceniają, komunikacja w mieście nie jest tania.
Jak się nie ma za wiele, to się liczy każde pieniądze.
Ale rejestrujący się w urzędzie jednocześnie sami mają wątpliwości, czy taka pomoc należy się wszystkim.
Pomysł jest dobry, ale tylko dla osób, dla tych osób, których faktycznie skończyli studia, którzy się starają, a są tak poszkodowani przez los, że nie mogą tej pracy znaleźć, bo jest wielu bezrobotnych, którzy nie chcą znaleźć pracy.
Projekt rozwiązań w tej sprawie jest przygotowywany. Prezydent Rzeszowa sugeruje objęcie pomocą wszystkich zarejestrowanych w Urzędzie Pracy. Spory dotyczą tego, jak mieliby być identyfikowani.
Jestem przeciwny temu, żeby to robiły urzędy pracy. Wydaje mi się, że jeżeli samorząd chce to zrobić, to samorząd powinien we własnym zakresie znaleźć również sposób.
Radni Rzeszowa mają świadomość, że przygotowanie dobrego projektu nie będzie łatwe. Przewodnicząca klubu PO komentuje, że pomysł prezydenta nie jest zły, ale to sygnał, że nabiera rumieńców kampania wyborcza. Według niej pilniejszą sprawą jest zwiększenie liczby połączeń, by z miejskich autobusów mogli korzystać mieszkańcy nowych osiedli.
Nowe osiedla powstają, chociażby to przy Błogosławionej Karoliny, prawie 7 tysięcy osób tam mieszka i mieszkańcy zgłaszają do mnie problemy, i żeby rozwiązać ich możliwość dojazdu do pracy czy do szkół.
A szef opozycji w Miejskiej Radzie z jednej strony komentuje, że inicjatywa jest dobra, z drugiej krytykuje, że bezrobotnym darmowe bilety nie są potrzebne, bo władze Rzeszowa nie tworzą nowych miejsc pracy.
W tym kontekście no to chyba te bilety powinny obejmować nie tyle miasto Rzeszów, co umożliwiać bezrobotnym dojazd do miejsc pracy poza Rzeszowem, bo poza Rzeszowem są tworzone miejsca pracy.
Projekt uchwały w sprawie zwolnień z opłat za bilety dla bezrobotnych ma trafić na wrześniową sesję Rady Miasta.
Na koniec sport i dobra wiadomość z Rzeszowa. W pierwszej rundzie piłkarskiego Pucharu Polski trzecioligowa Stal zmierzyła się z ekstraklasową drużyną Górnika Łęczna. Rzeszowianie wygrali 2-1 i awansowali do 1/16 finału.
Przed meczem nie mogło zabraknąć minuty ciszy. Dzień wcześniej zmarł w wieku 85 lat Kazimierz Trampisz, były piłkarz i trener Stali, reprezentant Polski.
A samo spotkanie rozpoczęło się od błędu defensywy Stali, który z zimną krwią wykorzystał Fedro Czernych i po kwadransie gry ekstraklasowcy z Łęcznej prowadzili 1-0. Ale biało-niebiescy dość szybko wyrównali. Po ładnej zespołowej akcji na strzał zdecydował się Michał Lisańczuk i ku radości nielicznych kibiców w 29 minucie piłka zatrzepotała w siatce. Wynik remisowy utrzymał się do przerwy. W drugiej połowie więcej z gry mieli goście, ale na posterunku w rzeszowskiej bramce był Miłosz Lewandowski, który nieraz wychodził obronną ręką ze sporych opresji. Stalowcy ambitnie atakowali do końca. Już w doliczonym czasie gry po centrze Sebastiana Brodzkiego we właściwym miejscu znalazł się Piotr Prędota. Jego strzał dał zwycięstwo i awans Stali.
Już myślami byliśmy przy dogrywce, ja tak samo, ale tu nagle piłka spada na trzeci metr. No, akurat tam byłem i mega szczęście.
W końcówce nam brakowało, było widać, że już nam brakowało trochę sił nam brakowało, ale wierzyliśmy do końca, poszliśmy na ostatnią akcję i się udało, to jest najważniejsze. Cieszymy się z awansu i gramy dalej.
Do 1/16 finału piłkarskiego Pucharu Polski awansowała też Stal Stalowa Wola, która pokonała Olimpię Grudziądz. Odpadła Siarka po porażce w Rybniku.
W kolejnej rundzie rozgrywek Pucharu Polski Stal Rzeszów zmierzy się ze Zniczem Pruszków, a Stal Stalowa Wola z Lechią Gdańsk. A my wszyscy jeszcze dziś zmierzymy się z kolejnymi wiatrami, a być może i burzami. Proszę słuchać prognozy. Wszystko na temat pogody wie Joanna Mazur. Zapraszam więc przed mapy. Do zobaczenia.